Okej, tutaj taka widzę, że cięższa mapka trochę będzie. Tam już u nich ktoś umiera. A my spróbujemy jakieś punkty zdobyć. Okej, jakoś tutaj nad nimi. Okej. I żeby naszego jakoś za bardzo nie zepchnąć. Jest 5, 4, dobra, czyli ten mnie może jeszcze na 5 wepchnie. A, i to jest ciężka mapka, to już widzę, że jest ciężka mapka. Łatwo będzie spaść do wody. Łatwo tu będzie spaść. No, nawet mój mnie zrzucił. No szkoda. Ale chyba mamy więcej? Tak, mamy więcej, o 2 punkty. Szkoda, szkoda, że mnie zrzucił. Byłoby więcej może? Chociaż wtedy może on by gdzieś nie wylądował, także dobra, niech będzie, niech chociaż tyle będzie. No, teraz lecę pierwszy, no i to w sumie nie wiem, czy ma sens, ale jakbym u nich po ich stronie wylądował gdzieś na trójce na przykład, to albo mnie zostawią w spokoju, albo mnie wepchają na coś więcej nawet może. Zobaczymy. Okej, i nawet tu, nawet może być trójka, dwójka, nie będą się mną za bardzo zajmować pewnie. O, właśnie. Tylko szkoda, że jedynka, no. Może ktoś mnie tu wepchnie głębiej. I zostawią mnie tu w spokoju pewnie. Ajaj, tylko że tam ci lądują na piątkach. No dobra, nie wiem, czy to dobry pomysł był tutaj lądować. Tam widzę, że ich też już ginie. No, my mamy tylko 4 punkty, ale jeszcze chyba jeden nasz, tak, jeszcze jeden nasz jest w powietrzu i chyba będzie od boku to próbował zrobić, chociaż nie, tu za mało miejsca jest, żeby nie wypadł za granicę mapki. Jeśli wypchnie teraz tego z piątki, ewentualnie z czwórki, żeby mnie nie wypchał. Żeby sam nie spadł. No właśnie. Okej, dobra, to było słabe, to było słabe. Ja mogłem tam na coś więcej skoczyć, też może by się mną tak nie zajmowali jakoś bardzo. Właśnie, tu ciężko będzie zawrócić, jakbym chciał na przykład od drugiej strony wlatywać. Ja tu kontrol powinienem trzymać, jeśli chcę tą wysokość utrzymać. No i dobra, i jakoś na przykład tu od boku, chociaż nie wiem, czy to jest już dobry moment do pikowania, no chociaż nie. Chociaż nie, nie, to się chyba tak nie da zrobić. To się chyba tak nie da zrobić. No to chyba trzeba od swojej strony lądować. Chyba tak to trzeba zrobić. No niestety, przegrana runda. Co tu, tylko dwie próby były? Nie, trzy chyba. Dobra, czyli lecieć od swojej strony, tak? Nie ma co chyba za bardzo kombinować. Dobra, pojadę tak po prostu. Może nawet, nie no. Przyda się go <laughs> rozłożyć. Jak najbardziej się przyda. I gdzieś tam może właśnie po ich stronie, tylko na przykład na jakiejś czwórce, trójce spróbować. Tak jakby uderzyć o piątkę i przelecieć kawałek na tamtą stronę. Okej. Okej, nice, nice, nice. I dobra, on mnie tu zepchnie, ale może mnie nie zepchnie z mapy. Tylko teraz nasi mogą nas zepchać niestety. Jeszcze ten tutaj doleci, aj.
Nie no, dobra. W sumie jest w miarę dobrze. Mój teraz wepchnie mnie na nich. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Aj. Aj, aj, aj. No słabo, słabo. No robią nas, robią nas. Okej. <laughs> Nie wiem, czy to ma sens tak szybko tutaj. A, ten jeszcze szybciej. I mogę go na przykład, nie wiem, tam podepchnąć lekko. Aha, dobra. Nice. Nice. Teraz ci jak będą we mnie wlatywać, to nawet mnie mogą tu na piątkę, na czwórkę naszą, to już mniejsza z tym. Tym na dwójce raczej nie będą się za bardzo zajmować. Mnie tutaj, no co, no. Wrzuci gdzieś na piątkę na przykład. No ale serio, nasz mi to robi. Czy to ich był? No i 2 punkty. O, nasz ma 5, super. Od nich jeszcze ktoś leci? Miejmy nadzieję, że nie. Nie. Wszyscy chyba? Nie, ktoś jeszcze. Nie, dobra, mamy 12 punktów, a tamci 0, super. Tamten się nie obracał. Mam nadzieję, że ten nasz doleci, chociaż tak nisko jest. Dobra, doleciał. Ale mogę nawet go tak wepchnąć. O, dobra, niech on tam stoi w takim razie. Jeszcze mi go tutaj dopchnę, nie? Super. No i dobra, mamy dwie czwórki. Może być, może być. Nie to, że ja tu go chciałem zepchnąć, że a, ja będę stać na piątce. Nie, nie, nie. Po prostu dopchnąć go, żebyśmy mieli więcej punktów w sumie. No, jeszcze ten ma piątkę, ten ma trójkę, dobra, GG. Ładna runda, ładna runda. Może nas teraz jeszcze tu nie zepchnie. Tamci widzę, że próbują od drugiej strony, ale co oni tu od drugiej strony mogą zrobić? <laughs> Umrzeć. <laughs> Wlatują w to. I ten, no i sam. Co on tu sam? No sam, dobra. Piątkę zdobył, nam zabrał chyba czwórkę, tak? Ale to nieważne i tak jesteśmy tutaj więcej o 7 punktów od nich. No i mamy to. No i super, 15 tysięcy może być. Tamtą przegraliśmy, tak? Teraz 15 tysięcy, no będzie może ponad 40. Przedtem na dwóch rundach 40 tysięcy dostaliśmy. No to teraz może będzie 70, 80? Okej. I znowu, no w sumie na piątkę gdzieś tam lecieć, nie ma co tu kombinować. Czy to mnie wiatr jakiś zdmuchnął, czy co to było? Gdzieś piątka, czwórka ich, może nawet nasza czwórka, może to po prostu bez żadnych kombinacji się robi, tylko się ląduje tam, gdzie najlepiej, tak? No dobra, no. W sumie tak, taka taktyka na bieżąco, no. Siedział tu, no to tak uderzyłem, żeby go zrzucić, a ja mam trójkę. Nice, tamten też leci, aha, tamten leci za daleko troszkę, a tamten, dobra, tamten nie wleciał. Ten co on robi? Ten mnie zrzuci, no trudno. No ale mniej przynajmniej ich jest. My jeszcze kogoś mamy w powietrzu? Czy nie?
Ajajaj. Dobra, ale jeszcze ktoś tam nasz chyba lata. Czy to ich tylko? Weźcie mi, dajcie tego. Aha, on już, dobra. Mało, mało. No dobra, no nie wyszło tutaj. 6 punktów przegrywamy. Ale możemy to odrobić. Możemy to odrobić. No i dobra, może serio spróbuję tam gdzieś dalej polecieć. O dobra, nice. Jednego mniej u nich. A, no tak, u nich są już 2-0. 2-0 u nich. Okej, no i gdzieś tutaj na bezpieczną trójkę od ich strony. Nie ryzykować może bardziej. Ci może go zepchną, chociaż nie, nie dadzą rady. Dobra. Aha, tylko że mnie też zepchali. Aj, dobra. Jemu zabrali punkt, ale mi też, więc w sumie wyszło na równo. Ten może ich na piątkę nie... Dobra, czwórka jest, nie spadł. Nice. Nice. Przegrywamy 3 punktami, jest ostatnia runda. Dobra, 3 punkty, 3 punkty więcej, więcej 3 punkty, tak? To nie, że 3 punkty mamy zdobyć. Mamy zdobyć 3 punkty więcej niż oni i w sumie wtedy będzie remis. Więc 4 punkty więcej niż oni, więc teraz jakby pospadali, byłoby fajnie. Żebym ja teraz... Nie no, ja nie dolecę. Nie dolecę. Czy dolecę? Dobra, dolecę, dolecę. Dolecę, ale tak na styk. Na styk, ale będą punkty, będą. Piąteczka. Piąteczka. Tak, mam piątkę, a myślałem, że nie dolecę w ogóle. Dobra, poczekajmy, bo teraz ten mnie zepchnie. Miejmy nadzieję, że tylko na czwórkę, a nie do wody. Dobra, trójka. No, coś mi się wydaje, że tu możemy tego nie wygrać, chyba że tamten by go zrzucił. Nie no, i tak mamy więcej punktów, dobra, dobra, mamy więcej punktów chwilowo, ale jeszcze jeden od nich jest w powietrzu i on teraz ma ostateczną decyzję. Jeśli nas by tu na przykład dwóch zrzucił, to będzie kiepsko. Ale nie, dopycha nas na czwórkę i wygrywamy tą rundę. Jednym punktem chyba, tak? Bo 4 więcej zdobyliśmy. I kolejna runda, no 15 tysięcy, fajnie, fajnie. I gdzieś celować mniej więcej w piąteczkę, czwóreczkę. No. No i ładnie. Nie wypchałem go, nie wypchałem go. Dobra, on w sumie nic nam nie zrobił takiego, no dobra, ma tą piątkę, ale raczej nam nie zagroził. Ten to nie wiem, czy jeszcze coś zrobi. No dobra. Jednego nam wypchnął, no ale nie ma tragedii. Tak i tak mamy więcej punktów. I tak mamy więcej punktów. No i dobra, 12 punktów, ładnie. Czyli takie w miarę równe, tak? Oni tam wygrali jakąś rundę, w sumie oni wygrali chyba pierwszą, tak? Chyba pierwszą, aj dobra, słaby, nie no, nie słaby skok, fajny skok. Okej, tu się tak ustawić i czekamy na to, co oni zrobią. Dobra, dobra, dobra. Okej, może być, może być. Kto spadł? Od nich spadł chyba? Czy nasz? Nie widziałem w sumie. Ich chyba. I teraz nasz mógłby mnie lekko dopchnąć, ewentualnie tego zrzucić. Zobaczymy, co zrobi.
Dobra, zrobił chyba najgorsze, co mógł zrobić. Mógł mnie jakoś, nie wiem, tak lekko popchnąć, żeby było więcej punktów, tak? Ale dobra, i tak dostaliśmy, no 9 punktów, fajnie. No i dobra, zatwierdźmy tą naszą wygraną. No i co teraz zrobicie? Jedyneczka, brawo, <laughs> brawo, jedyneczka. Tutaj za bardzo też, nie, no dobra, niestety, niestety zrzucił mnie. No szkoda. I teraz ten, co jeszcze tutaj pokażę. Dobra, wypchnął go z piątki, naszego zepchnął z mapy. Ale i tak to chyba wygrywamy, tak? To była trzecia próba, także wygraliśmy rundę. Tak w ogóle, jeśli ktoś to ogląda jako odcinek na YouTubie, bo to jest oczywiście na live'ie robione, także zapraszam na live'a, link jest w opisie, twitch.tv/blunix, 2x na końcu. Jeśli chcecie więcej takich właśnie gierek oglądać też na żywo, no a w ogóle jeśli chcecie więcej takich odcinków z GTA na przykład, no to też napiszcie komentarz, że na przykład chcecie więcej takich filmików, to wtedy może częściej jakieś się takie filmiki z GTA będą pojawiać, zobaczymy, zobaczymy. A teraz zobaczmy tutaj, widzę, że oni, dobra, jest na piątce, ale czy nasz go, dobra, zrzucił go i sam może przeżyje? No, wygląda, że przeżyje. <laughs> Co to było? Dobra, dobra, nieważne, mamy piątkę, mamy dwie piątki, brawo, brawo team. Brawo team, jeszcze jeden od nich leci gdzieś tu od tyłu. Ale to nie wiem. <laughs> No dobra, dobra. <laughs> Widzę, że nasz team tutaj zrzuca swoich. Oni po prostu, nie wiem, do wody wpadają. Ciekawy meczek, ciekawy meczek. Okej, okej. Będzie piąteczka. Tu się tak za nim schowam. O, że jak tamci będą lecieć, to też może tak łatwo nie będą mieli jak mnie zrzucić. No musieliby nad nim przelecieć. No, zobaczymy. Pewnie i tak dadzą radę. Pewnie i tak dadzą radę. Okej, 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 ale mamy dwa punkty. Dwa punkty, no tamci troszkę dużo punktów mają, ale jeszcze jeden nasz, ale on leci za nisko, żeby tam coś wpłynąć na to, jeszcze mnie może zrzucić. Nie, nie zrzuci mnie. Dobra, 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 dobra. Okej, ale im się tam wepchał. Ale tylko czwórka, tak? Tylko czwórka. Okej, i teraz mamy ostatnią próbę. Czy ja w ogóle tutaj dolecę? Chyba się uda dolecieć. Chyba się uda, tylko właśnie, żeby tego fioletowego nie wepchać na wyższe punkty. Muszę to jakoś obok niego przejechać. Okej, i na piąteczkę, nie na czwóreczkę, na czwóreczkę tylko. Tylko na czwóreczkę. Ale to już i tak, mamy w sumie dużo punktów. Prowadzimy tylko trzema punktami, tak? Więc oni jeszcze... Dobra, to jest ich ostatni, więc za dużo może nie zrobi. Za dużo może nie zrobi. No my Aha, dobra. Chyba, dobra, mamy punkty, tylko nie, ten spada.
A i tamci zdobyli 7 punktów, ale to i tak chyba nic im nie da. Tak, wygraliśmy tę rundę. 102 tysiące za takich 5 rund. Super, opłaca się grać takie tryby, jak są dodatkowo płatne. No, jak jest mnożnik razy 3. Także dzięki za oglądanie tego odcinka i oczywiście jeśli chcecie więcej takich odcinków z GTA, to możecie pisać w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!